Czosnek od tysięcy lat uważany jest za naturalną apteczkę. Wiemy, że wspiera odporność, działa przeciwbakteryjnie, przeciwwirusowo i przeciwzapalnie, ale mało kto pamięta o tym, że prawdziwe bogactwo kryje się w łuskach. Te cienkie papierowe osłonki, które zwykle odruchowo wyrzucamy do kosza, są pełne związków bioaktywnych o ogromnym potencjale zdrowotnym oraz przeciwutleniającym. Wydajesz fortunę na suplementy, na superfood, na preparaty antyoksydacyjne, a jednocześnie wyrzucasz do śmieci coś, co jak pokazują badania, może działać silniej niż winogrona, żurawina czy jabłka. Ząbek czosnku kontra łuski. Kto co zawiera? Ząbek czosnku to takie szybkie ostrze dla zdrowia, działa szybko. Jest to źródło alicyny, czyli związku powstającego po rozgnieceniu o silnym działaniu antybakteryjnym i przeciwwirusowym. Jest bogaty w witaminę C, w witaminy z grupy B, wapń, magnez, potas oraz selen. Działa intensywnie, ale krótko, trzeba jego jeść na świeżo. Łuski czosnku natomiast to jest taka spokojna nasza tarcza. Mają mniej alicyny, ale znacznie więcej flawonoidów oraz polifenoli, czyli związków antyoksydacyjnych. Zawierają błonnik oraz minerały. Zachowują właściwie wszystkie substancje nawet po ususzeniu. Działają łagodniej, ale długofalowo. I ciekawostką jest to, że suszone łuski czosnku mogą mieć 2 lub nawet 3 razy silniejsze działanie antyoksydacyjne niż sam świeży ząbek. Co mówią badania? Badania nad łuskami czosnku są coraz liczniejsze i naprawdę dają zaskakujące wyniki. Łuski czosnku usuwają wolne rodniki skuteczniej niż winogrona, żurawina, jabłka czy nawet kiwi. Łuski czosnku zawierają aż 16 rodzajów polifenoli, w tym kwercetynę, katechinę, kwas ferulowy i kwas pekumarowy. To właśnie one odpowiadają za działanie ochronne przed nowotworami i chorobami przewlekłymi. Ekstrakty z łusek czosnku łatwo wnikają do komórek i neutralizują szkodliwe cząsteczki, czyli te wolne rodniki. Działają nie tylko w próbówce, w badaniach, ale też realnie w komórkach, co sugeruje ich potencjalne działanie w organizmie. Zrobiono cały szereg badań w kierunku nowotworów, badania na myszach w kontekście raka piersi 4T1. Zarówno niskie, jak i wysokie dawki ekstraktu z łusek czosnku spowalniały wzrost guza. Wysokie dawki dodatkowo hamowały przerzuty i tworzenie nowych naczyń krwionośnych, czyli tą angiogenezę. Jaki jest mechanizm działania? Hamowanie nadaktywnego białka COX-2, które napędza rozwój wielu nowotworów, oraz obniżenie ekspresji białek VEGF-A, MMP2 i MMP9 odpowiedzialnych za przerzuty.
Jakie są wnioski naukowców? Łuska czosnku to potężne źródło naturalnych antyoksydantów. Mogą stać się bazą dla żywności funkcjonalnej, suplementów, a nawet wspierać terapie przeciwnowotworowe. Czyli wyrzucamy do śmieci coś, co w badaniach hamuje raka i działa mocniej niż modne superfoods. Jak zatem wykorzystać łuski czosnku w domu? Nie potrzebujesz laboratorium. Wiele z tych właściwości możesz wykorzystać we własnej kuchni. Możesz zrobić napar, który wspiera odporność, działa antyoksydacyjnie i można go pić codziennie jak herbatę. Mocniejszy jest ekstrakt wodno-alkoholowy i tutaj trzeba go zostawić na 2-3 tygodnie do naciągnięcia, codziennie wstrząsać, a potem odcedzić. Jest to najbogatszy w polifenole związek, działa jak naturalny koncentrat i stosuje się 10 do 20 kropli na szklankę wody i pije 1 lub 2 razy dziennie. Łuski możemy również zmielić na proszek i dodawać do zup, sosów, smoothie, jogurtów i innych potraw. Jest to bardzo dobry sposób, żeby codziennie przemycać sporą dawkę antyoksydantów. Czosnek i łuski czosnku mają również zastosowanie w ogrodzie i w domu. Naparem z łusek czosnku podlewamy rośliny, które się dzięki temu wzmacniają i chronimy je przed chorobami grzybowymi. Wyciągiem z łusek odstraszamy szkodniki, np. mszyce. Dodawany do kompostu wzbogaca go w minerały i związki siarkowe. Sproszkowane łuski można także dodawać do maseczek, do peelingów, bo działają antyoksydacyjnie i oczyszczająco. Także podsumowując, ząbek czosnku to szybkie i intensywne wsparcie dla zdrowia, a łuski czosnku to długofalowa ochrona i codzienna nasza tarcza ochronna. Łącząc oba elementy, wykorzystujemy pełny potencjał działania tej niezwykłej rośliny. A to, co zwykle ląduje w koszu, może być nie tylko przyprawą w kuchni i lekarstwem w domowej apteczce, ale także naturalnym nawozem w ogrodzie. Następnym razem, kiedy obierzesz czosnek, pomyśl naprawdę, czy chcesz to wyrzucić do śmieci? Coś, co naukowcy wskazują jako źródło związków hamujących raka? Wydawałoby się, że to wszystko to nowość, prawda? A jednak nie. Łupiny czy łuski czosnku nie są nowym odkryciem, choć nauka zajęła się nimi dopiero niedawno. W medycynie ludowej były wykorzystywane na przeróżne sposoby, głównie jako ochrona, oczyszczanie oraz wzmacnianie. Nie znajdziesz setek przepisów, tak jak na czosnek sam w sobie, bo ludowa tradycja częściej skupiała się jednak na ząbku, ale łupiny też miały swoje miejsce. Na przykład w tradycjach słowiańskich i w ludowej medycynie suszone łupiny wrzucano do ognia lub na żar, by z dymem oczyszczać dom z choroby i ze złej energii. Uważano, że chronią przed złym powietrzem, czyli epidemiami i złymi duchami. Podkładano go również do łóżka, zwłaszcza dzieciom, jako ochrona przed urokiem i nocnymi chorobami. Robiono też odwar z łusek, który stosowany był przy kaszlu, przeziębieniach i bólach gardła, często w połączeniu z innymi ziołami.
W tradycyjnej medycynie chińskiej czosnek jako całość traktowano jako roślinę, która rozpraszała zimno oraz toksyny. Łupiny wykorzystywano w formie naparów i okładów na obrzęki, stany zapalne skóry oraz ropnie. Uważano, że działają łagodniej niż ząbek, dlatego nadawały się dla osób osłabionych, które nie mogły jeść świeżego czosnku. W ajurwedzie na przykład, chociaż czosnek był traktowany z rezerwą, bo uważano, że osłabia duchową czystość, łupiny były używane w kąpielach oczyszczających i mieszankach oddechowych, takich jak na przykład odwary na kaszel oraz przeziębienie. Wierzono, że łuski działają osłaniająco, czyli wzmacniają aurę oraz barierę organizmu. W niektórych regionach Afryki i Bliskiego Wschodu wywary z łusek czosnku stosowano jako środek wzmacniający włosy oraz skórę głowy, a także do przemywania ran. W ludowej praktyce ogrodniczej, zwłaszcza w Europie Wschodniej, odwar z łupin czosnku używano do oprysków chroniących rośliny przed chorobami oraz przed owadami, czyli dokładnie tak jak dzisiaj robimy to i jak potwierdza to nasza nowoczesna fitochemia. Czyli łupiny czosnku w medycynie ludowej chroniły, oczyszczały i wzmacniały. Wykorzystywano je głównie do odwarów, okładów oraz kadzideł. Wierzono, że moc ich jest nie tylko fizyczna, lecznicza, lecz także ochronna. Odpędzały złe powietrze i chorobę, a dzisiaj powiedzielibyśmy, że działały antyseptycznie, antyoksydacyjnie oraz przeciwzapalnie.
Jeżeli spodobał Ci się ten film i chcesz odkryć więcej ciekawostek o roślinach, koniecznie zajrzyj do moich pozostałych filmów, bo znajdziesz w nich mnóstwo praktycznych porad, inspiracji i wiele ciekawostek. A w opisie pod filmem czekają na Ciebie linki do moich książek, gdzie dzielę się jeszcze większą dawką wiedzy i sprawdzonych przepisów. Nie przegap tego, kliknij i odkryj więcej. A jeśli masz znajomych, którzy są zainteresowani takimi tematami, to koniecznie prześlij im link do tego filmu.